Ten film jest moim zdaniem próbą połączenia pełnego akcji filmu Terminator z tą częścią psychologiczną kultowego filmu Blade Runner i w dodatku jest to wszystko przyprawione taką ckliwą miłością czy ckliwością, które możemy spotkać w filmie Love Story lub To tylko miłość. Mamy tutaj walkę ludzkości ze sztuczną inteligencją, która następuje po wybuchu bomby atomowej w Los Angeles. Ale dlaczego ta wojna wybucha? Na te pytanie do końca nie znajdziemy odpowiedzi, bo czy to jest wina sztucznej inteligencji, czy to jest błąd człowieka, nie wiemy. To już jest nieistotne, bo wojna karmi się sama sobą. Amerykanie z zapałem i determinacją ścigają roboty i sztuczną inteligencję, jakby to byli terroryści z Al-Kaidy pod wodzą Bin Ladena. Azylem dla sztucznej inteligencji jest Nowa Azja. Akcja filmu toczy się w 2065 roku właśnie na terenie tej Nowej Azji, gdzie znajdują się obozy robotów i sztucznej inteligencji. Głównymi bohaterami jest człowiek półrobot, jego żona, która kolaboruje z robotami, oraz Alfie, dziecko, które ma być ostateczną bronią. Film momentami pędzi z prędkością Pendolino, wciskając nas w fotel, by za chwilę potem zwolnić, zmienić się w taką monotonną, ckliwą opowieść o miłości. Mam wrażenie, że ten film może stać się kultowym filmem science fiction, jak te filmy, które wymieniłem na początku recenzji.